Dobra, ludziska, za dużo nie straciliście. Tutaj posłałem tą armię. I teraz tak. Tu też wyciąłem tych debili i podbiłem Kowno. Dobra, zobaczmy. Tu są Mongołowie. O, tu jest dowódca. Więc może wyciągniemy mą grupkę, praktycznie całą armię i zaczniemy tu rekrutować na nowo. Naprawa i rekrutacja. Ja szpiega nie chcę. Dobra. Czy mogę was tutaj wygonić? Mogę. Coś pięknego. Opór jest daremny. Bolesław z Lwowa, dobra. Teraz tak. Tu bym mógł praktycznie też armię wyciągnąć i pocisnąć na kolejne miasta Litwinów. Czy tu jeszcze się mi uzbierało dziadowska armia? Okej, spróbujemy tak zrobić. No, pięknie. Mongołowie już nie istnieją. Dobra, wy się tu połączcie. Ten królewiec nieszczęsny. Po prostu wrzut na dupie. Okej, przeczekamy sobie turę. I co my tu teraz mamy? Kowno, nie chcę Klidysgi. Przenośne organy. Dobra. Okej.
What do you mean you can see me?
Rekrutacja pełną parą tutaj nadal. I tu tak samo. Będzie Nowogród przełaził, tutaj będzie mnie rejpił.
An honor to serve.
Dobra, tu trzeba ich spić w jedną grupkę.
An honor to serve.
Zobaczmy tak, jak tych wycofam.
We gain no honor by In these streets. You should fear us coming, my enemy!
Nie pasuje mi tutaj.
Confronting the enemy.
Jeden na jednego jest cały czas.
Orders, my king.
Spróbujemy dosłać tych i teraz spróbujemy zaatakować. Jeszcze?
God be with us, men. We march to battle.
Jezu.
You believe I've just
O, masakra. Miałem takich tutaj niedobitków. Więcej dowódców jak w samej armii. O, fartem się udało.
Honor and courage. God has delivered. Yes. Move out. My lord. Orders, my king. Yes.
Mhm.
Joining forces, my lord.
A koniec niech sobie dołączy tutaj.
An honor to serve, my lord. God be with us, men. We march to battle. An order. Leave your mercy behind.
O, powinno być ładnie.
Shall show them.
O, coś pięknego.
An honor to serve. An order.
Co ludziska, że tak jest teraz bez bitew, ale po prostu się staram tutaj zdobyć ten królewiec na siłę. Tu spróbujemy jeszcze ich tutaj zjechać.
Orders, my king.
Pięknie.
They deserve nothing less than death.
Dobra, nie będą się błąkać. Jakieś śmieszne oddziały. Naprawa i rekrutacja.
They must fear us now. I will make them fear.
Dobra.
Your people's way. An honor to
No i z tym królewcu cholernym siedzą.
An honor to serve.
Muszę ich w sumie połączyć już pomału.
My lord. An honor to serve, my lord. Yes. Move out. Forming an honor to serve, my lord. My lord. An honor to serve, my lord. Joining forces. An honor to shall be obeyed.
Okej, pięknie. Spróbujemy zaatakować królewiec. Może się uda.
Honor to serve, my lord.
Jakby się udało, to byłoby cudownie. Ale dobra. Tu się nam rekrutować.
My lord.
Okej, oni porzucili strzałów. Dania. Jest pod Magdeburgiem.
My lord. Yes, lord. Confronting
Spadła. Pięknie. Zobaczmy tutaj. W sumie chyba w Pradze by się stało jeszcze zrekrutować małą armię. A, nawet jest.
Yes. Orders, my king.
Czy mam gdzieś dowódcę? Mam.
Honor to serve.
Dobra. Z Poznania wyślemy małą grupkę.
Orders, my king.
Żeby przyszedł do Zgorzelca, a tutaj weźmiemy króla i ruszymy na Duńczyków. O. Sytuacja się rozwiąże za turę.
Will make them fear. We march. Get marching. Leave your mercy behind, men. We shall show them the
Oni mają sojusz z Nowogrodem, może być problem. Tak jak mówiłem.
beaten. We will have our revenge.
No i będę musiał bitwę poprowadzić. Na pewno zajączecie, komputer będzie miał posiłki, a ja nie.
Await my orders.
Mało konnicy. Dobra, wszystkimi siłami zaraz ruszamy na tych. Fuck. Te, ruszamy. Fajnie to powiedzieć. Samych niedobitków ja mam. Cholera jasna. Generała na tych. No, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jeszcze lepiej, katapulty mają. Nie, bombardy mają. No, generałowi się fartło. Dobra, bitwa wiem, że z góry przegrana, co najwyżej mogę sobie parę... Ej, cicho, podają się. Dobra, niech ich pogonią. Im więcej będą ich gonić, tym lepiej dla mnie. Na pewno uciekną. O, pięknie. Tylko nie dać się przydusić im. Będzie drugi problem.
The general flee like the coward he is.
Okej.
Strike hard and break the spirit of his army.
Aha, szybko.
Jeszcze tu wracają, co za łajzy jedne.
Our foolish general has
Uuu, generał centralnie dostał, miał pecha.
perhaps our chances of victory with it.
Okej. Centralnie dostał.
Our men have fought long and are becoming tired.
Mhm, są zmęczeni, to też wiem. A, taką grupkę teraz będę tu wariował. Akurat mi się tej bitwy już nie chce prowadzić.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Okej, połowę ludzi stracili. <clears throat> Nie, nie. No to ta armia może straciła. No, taka grupa to jest istny cel. Dobra, rozgromioną jednostka na pewno uciekła. Dobra, ta grupka naciera. Okej, chyba mi się wydaje, że pora ruszyć na tych debili. Okej, zobaczmy, czy ruszą. No, ruszyć na pewno ruszą, tylko chodzi o to... Dobra, rozwalić balisty. I z tym dziadostwem nie uciekną. <clears throat> Okej.
Only intervention by the Almighty Lord or a miracle.
No, wszyscy zwiali. <laughs> No okej, wyszło jak wyszło.
Our foes have bested us. We must retreat. We move onward tomorrow.
Co chce Norwegia? Nie chcę gildii kupieckiej. To mnie nie interesuje. Znowu grozie więźniowie uwolnieni. Raport końca tury. Okej. <clears throat> Zobaczmy, czy ja mogę już atakować to? Nie, nie, nie. Nie przerywać oblężenia.
Our enemies doomed.
No, pewnie, że mogę.
By enemy. They deserve
Podaj ludność eksterminacji. Pięknie.
an honor to serve.
Wyrżniemy resztę. Okej. W wami mogę iść pod plagę.
We march to our enemies' doom.
Your people's ways.
An honor to serve. So, the victim knows who the killer is.
Okej.
So, the victim... In order! You should fear us coming, my enemy!
Dobra, tu się rekrutuje ostatni oddział.
So, knows who the killer is.
Misja wygasła? Królewiec? Dobra, trzeba naprawić na pewno. Przez to obrażenie jest na pewno zjechany. Dobra. <laughs> Więc tak.
We shall hear you out, but do not expect much.
Jeszcze chcą się bić. Cholera, im zostało ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć prowincji. A ja ile mam? 33. Jak jeszcze będzie mi brakować? Musiał tu Danię rejpić jeszcze. Dobra, wyruszacie tutaj. Poczytam, jakieś jednostki ciekawe są? Okej, tych mogę wyciągnąć. Wspomóc króla. Tu parę oddziałów kuszników. Okej, mamy pełną armię. Ej, ale ten mógł kupić. To chwila. Tych wyślemy na odpoczynek. Wróćcie do Magdeburga. A ja sobie tu kupię kilka oddziałów. Pięknie. <laughs> Król Tobiasz Rogacz. Okej. Dobra. Królem pociśniemy tutaj. Sytuacja w Rydze mi się nie uśmiecha. Tak samo tutaj. Okej, ale jak zdobędę szalwię, to praktycznie tu mogę wyjść z Kowina na którymś z tych mieścin i pocisnąć te miasta. Dobra, tu mamy dowodzącego. Mongołowie w odwiedziny przyszli. I ja mam 1000. Co się zniechalo? Oni atakowani są, czy... Okej.
Dobra, to będą atakować. Teraz będziemy z jakieś posiłki ściągniemy. Jak coś mam w okolicy. Norwegia, rebelianci. Właściwy mąż bierzemy, dowódca zawsze się przyda, teraz nie wiem, gdzie nawet oni są. Więc tak. Musiał wygonić tych debili. Mhm. Więc tak. Z Pińska tą ekipę. I oni sobie tam siedzą. Z Lwowa weźmiemy ich, wyciągniemy. O. Jaka lipa. Okej, wy dojdziecie tutaj za turę. Nie wiem, czy tutaj stąd bym mógł wyciągnąć armię. Najpierw może... O, mógł nawet rekrutować tu zacne jednostki. Naprawa. Okej. Czemu tego naprawić nie mogę rynku?
Do not address me. Either approach with a peace offering or you will die.
Siedźcie tam na razie. Kurwa, ja tego nie rozumiem.
Harassing me will not help matters.
Przejdźcie sobie tutaj. O, oni mają tu kurwa posiłki jak skurwesyn. Dobra, z automatu wiem, że to przegram. Ale nie padło miasto, to jest najważniejsze. A, Boże no. Wycofać się. Jakieś gówno znowu przylazło. Nie, to jest śmiechu warte. Oni mają konnicy tylko i gówno mi zrobią. Dobra, najwyżej tam to jedno miasteczko stracę na rzecz Nowogrodu. Ale zaraz sobie je odbijemy.
Mhm. Teraz będzie bitwa w zwarciu. Dobra, pomóc im.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, cisnąć generała.
The enemy general is no true man. He flees his field of battle and abandons his men.
Znowu będą się tu pocisnąć. Jak to komputer chce wygrać, to ja nie wiem. Tam się tłuką ładnie.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, the enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Gońcie ich.
Our men have fought. My lord, only half of our force remains.
Masakra. Gońcie tamtych do upadłego.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
O, podają się?
Our men have slain our foes appear to be gaining the upper hand in this battle.
O, w końcu.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius from this debacle.
No bez jaj. Ja pierdzielę.
The battle seems to be swinging in our favor. Let victory be a salve upon our wounds.
Koniec bitwy, to nie będę się bawił. Trochę straciłem, ale wygrałem bitwę. Tego się nie spodziewałem. Właściwie mąż bierzemy. Dobra, wy... Zamieszki w Pińsku. Tak, wiem. Ej, no zaraz. Jak mogą być zamieszki, jak jest tego spokój? Fuck. Wszystko się musi akurat sypać pod koniec.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Zobaczmy, co ja tu mogę wcisnąć. Okej, spróbujemy zdobyć to miasto.
Courage.
Mhm. Szalwie. Może parę oddziałów dołączył, ale widzę, nie idzie. Dobra, trzeba wycofać. Rekrutacja. Budowa coś mogę wybudować? Nic nie mogę wybudować, cholera. O, ja nie to kliknąłem. Lipa. 1 do 1, wy nie wycofajcie się. Okej, teraz mogę walczyć. Takimi moimi siłami chcą zaatakować, że... What? Okej, dobra, ludziska, ten druga bitwa będzie w kolejnym odcinku. Tak więc ja się z wami teraz pożegnam, bo się zmieszczę w czasie. Więc co, tak więc ja byłem Maras, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.